Widzimy słynny iPad Andrzeja Hadacza w ręku naszego celebryty i wychodzi właśnie pan prezydent Komorowski. Zadawane jest pytanie przez telewizję francuską.
Europa nawołuje do solidarności w sprawie
No i nie udało się zadać pytania. Jakie pytanie państwo chcieliście zadać panu prezydentowi?
o uchodźców. Czy Polska jest gotowa przyjąć więcej uchodźców?
To znaczy... A to nie jest francuski problem? Czy to nie jest tak, że to Francuzi powinni przyjąć? Przecież państwo jesteście z francuskiej telewizji, tak? Szanowni Państwo, wychwyciliśmy ten element, gdzie właśnie ktoś chce poinformować francuską telewizję Trójkę. Podejrzewam, że nasi telewidzowie oglądający nas we Francji, oglądajcie telewizję narodową, zwróćcie uwagę, oni chcą narzucić nam przyjmowanie uchodźców, którzy... Dlaczego są uchodźcami? Dlaczego? Ponieważ Francja zrobiła bałagan w północnej Afryce i teraz nie chce ich przyjąć. Chcą ich przerzucić. Masoneria francuska, trzeba powiedzieć dokładnie, kto tam rządzi. Masoneria francuska chce przerzucić ten problem na barki polskiego podatnika. No myślę, że nie uda im się. Panie Andrzeju, jak pan skomentuje to, że chcą przerzucić na barki polskiego podatnika Francuzi uchodźców, którzy są z ich winy uchodźcami?
No to ja myślę, że to jest francuski problem, nie nasz polski, tylko to powinni Francuzi przyjmować uchodźców na swoim terytorium. My mamy zresztą...
Pan prezydent Komorowski uniknął przed chwilą kłopotliwego pytania, czyli okazuje się, że dobrze działa wywiad polski, który no, potraktował odpowiednio tą telewizję francuską. Czyż nie?
Myślę, że chyba tak, no bo przecież co miał w tym momencie prezydent powiedzieć? Zresztą jest kampania.
Ale to jest informacja o tym, to znaczy, że wtedy, kiedy prezydent szuka głosów, kiedy szuka poparcia, wszyscy na niego naciskają. Ja ostatnio miałem bardzo dziwną rozmowę z moim przyjacielem Tadeuszem Wójcikiem, bratem Tadeuszem w Zielonym Miasteczku, tym naszym słynnym franciszkaninem, i tłumaczę mu, że trzeba tutaj z nami być, naciskać na prezydenta, domagać się naszych interesów. A on zamiast zrozumieć, że wtedy, kiedy prezydent jest słaby, wtedy, kiedy prosi o nasze głosy, to my mamy szansę prosić, naciskać. Myślę, że po tych filmach Telewizji Narodowej, po tej postawie, którą tutaj prezentuje obrońca krzyża Andrzej Hadacz, kiedy państwo zauważycie, że bezwzględnie, bezwzględnie nasi, nazwijmy to, przyjaciele z Europy wykorzystują sytuację, to wy chyba też zacznijcie, Polacy, zacznijmy wykorzystywać sytuację.
Tak.
Jest kampania wyborcza.
Chodźmy z kamerami, pytajmy, pytajmy, tak.
Chodźmy z kamerami za politykami. I Dudę, i Komorowskiego trzeba naciskać, domagać się.
Ścigać ich.
Słynny postulat Michalkiewicza, żeby nie było żadnej restytucji mienia żydowskiego. Ten słynny Postulat Michalkiewicza, on tu powinien wybrzmiewać, tu powinny być tłumy, które naciskają na Komorowskiego, a tam powinny być tłumy, które naciskają na Dudę.
Tak. Tak.
Gdzie jesteście? Gdzie Polacy jesteście? Gdzie jest lobby polskie, narodowe? Tylko nas dwóch tutaj jest. Jeszcze, przepraszam, ujmiemy panią Grażynę. Momencik. Jest z nami pani Grażyna. Tam w oddali jeszcze bloger z Neonu 24. Proszę państwa, to jest miara. Patrzcie, patrzcie, z dalekiej Francji. Z dalekiej Francji okazało... Kogo tam zauważyłeś?
No jak to? <laughs> Masonerię.
No widzicie, masoneria francuska tu wysłała i widzieliśmy przed chwilą pana Olechowskiego. Co on tu robił? Czy to ma jakiś związek? Na pewno ma związek miejsca i czasu. Będziemy o to pytać. Proszę państwa, tak się robi politykę.
Szedł i miał ucho, tak, tak.
Mamy w tej chwili niesamowite możliwości informacyjne. Możemy z tym wszystkim, co się dzieje, docierać. Ludzie, opamiętajcie się, do kampanii.
Tak jest.
To my mamy wygrać tą kampanię.
Tak.
Dla Telewizji Narodowej sprzed siedziby TVN24 wypowiadał się EugeniuszSendecki.
Andrzej Hadacz.